Dnia 30 września 2008 roku powstała nieformalna na razie grupa G9 jako inicjatywa osób, którzy w 1988 roku jako bardzo młodzi ludzie wsparli strajki stoczniowców lub uczestniczyli w strajku studenckim. Wielu z nas jest dzisiaj zdegustowanych tym, w co obrócony został nasz wysiłek. Nie możemy pogodzić się z zawłaszczeniem naszego kraju przez komunistyczną nomenklaturę. Spotkanie, do jakiego doszło w 20. rocznicę zakończenia strajków 1988 roku w Oliwie, zakończyło się podjęciem zobowiązania do dokończenia tamtej rewolucji, a właściwie do stworzenia warunków, w której jej hasło rozliczenia komunistycznej nomenklatury, do dzisiaj hamującej swobodny rozwój Polski, zacznie być skutecznie realizowane. To, co określono jako transformacja ustrojowa, nie spełniło oczekiwań naszych i oczekiwań wielu Polaków. Tylko nasza wspólna i zdecydowana akcja może zmienić obecny stan rzeczy. Propozycje na dziś. Zorganizowanie silnych społeczności lokalnych, oddolne siły w wyborach samorządowych, dekomunizacja sądownictwa, dekomunizacja finansowa zmierzająca do obalenia postkomunistycznej oligarchii oraz także debolszewizacja naszego szkolnictwa. Ciąg dalszy nastąpi.